I mówimy tak, bieg
Popradzki!
A skąd jesteście?
Z Warszawy.
Z Rybnika.
Pomielna Biała.
Nowy Sącz.
Ze Szklarskiej Poręby.
Spišská Nová Ves.
I na Wigilię zakładamy te narty pod stół i jemy karpia. No i ile łusek zjemy, no to później mam taką strukturę. No ja akurat trochę tego karpia zjadłem w tym roku, no ale powiem, że nie trzymało w ogóle.
Bo za mało sianka było.
Tak, ale na, Natomiast,
To się liczy sianko. Trzeba mieć dużo sianka, żeby takie narty w ogóle kupić, także zacznijmy od tego.
Dwa lata przerwy, ale warto było dwa lata czekać, bo zobaczyliście Państwo, mamy dużo śniegu i ta ilość śniegu to nie przypadek, bo to jest właśnie Piwniczna, idealne warunki, fantastyczne widoki. Zapraszamy za rok i za dwa, i za trzy. Naprawdę u nas się bawi najlepiej. Może gdzie indziej tradycje są dłuższe, u nas trochę krótsze, ale to u nas jest najlepiej. Zapraszamy do Piwnicznej. Pozdrawiam wszystkich.
Impreza udana, warunki śniegowe bardzo dobre. Chcę też podziękować za logistykę tym wszystkim, którzy brali udział. Mam na myśli tutaj wszystkie służby O S P, GOPR, ale także te komunalne, które nas tutaj wspierały.
Miejsce jest urokliwe, ja akurat znam te tereny, więc mnie nie można, nie trzeba przekonywać, ale ludziom, którzy nie znają Piwnicznej Obidzy, którzy tu nigdy nie byli, polecam i gorąco zapraszam.